Płyta indukcyjna Electrolux SensePro EIS8648 sprawi, że pokochasz gotowanie. Wiele udogodnień, nowoczesne technologie i elegancki wygląd to największe zalety tego modelu. Płyta Electrolux ma wymiary 780 mm na 520 mm. Urządzenie zostało wyposażone w przewód zasilający o długości 1,5 metra. Slim-fit to kategoria najpłytszych urządzeń tego rodzaju, jakie można znaleźć na polskim rynku. Dzięki takiej zabudowie płyta Electrolux może z powodzeniem zastąpić Twoją poprzednią płytę elektryczną lub gazową. Głębokość płyty to zaledwie 44 mm. Umożliwia montaż w blacie o grubości 28 mm nad piekarnikiem Electrolux lub w blacie 12 mm nad szufladami. Zdarza Ci się mieć wątpliwości, czy danie jest już gotowe? Dzięki bezprzewodowej termosondzie płyta sprawdza temperaturę we wnętrzu potrawy. To sprawi, że Twoje posiłki zawsze będą przygotowane z najwyższą precyzją. Funkcja Hob2Hood odpowiada za bezprzewodowe połączenie między płytą a znajdującym się nad nią okapem. Płyta po włączeniu automatycznie uruchamia okap i dostosowuje moc wyciągu do intensywności gotowania. Ciesz się czystym powietrzem bez konieczności pamiętania o wentylacji. Urządzenie posiada 4 elastyczne pola Infinite, które dostosowują się do wielkości naczynia. Wystarczy zakryć znaczek, aby aktywować pole. Brytwanna, duży garnek to żaden problem. Funkcja Bridge pozwala na połączenie dwóch pól w jedno o większej powierzchni. Dzięki temu możesz przygotować posiłek również z użyciem dużego naczynia. Płyta indukcyjna Electrolux daje Ci wiele możliwości. Ustaw indywidualny dla każdego pola grzewczego czas gotowania potrawy i uzyskaj pyszne, odpowiednio przygotowane dania. Funkcja Eco Timer automatycznie wyłączy grzanie przed zakończeniem procesu gotowania. To pozwala na uzyskanie najlepszej efektywności w trakcie przygotowywania potraw bez zbędnego marnowania energii. Czujnik smażenia ułatwi Ci przygotowywanie potraw. Nie musisz już regulować temperatury w trakcie gotowania, by cieszyć się odpowiednio wypieczonym daniem. Płyta z kolorowym, dotykowym wyświetlaczem jest niezwykle prosta w obsłudze. Z łatwością ustawisz odpowiednią temperaturę jedną ręką, a panel na bieżąco dostarczy Ci informacje o działaniu poszczególnych pól grzewczych. Dzięki funkcji Booster nie musisz czekać w nieskończoność, aż zagotuje się woda. Wykorzystaj w pełni możliwości grzewcze płyty i przygotuj posiłek w rekordowo krótkim czasie. W filmie wystąpiły akcesoria.
Płyta indukcyjna Electrolux SensePro EIS8648 jest idealnym wyborem dla osób, które cenią sobie wygodę podczas gotowania. Wiele kreatywnych udogodnień znacznie ułatwia i uprzyjemnia proces przygotowywania posiłków.